Cześć! szesnasty ogród w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim. Ogród nowoczesny, ale z domieszką lekkości, naturalności, czyli dwa w jednym, czyli inaczej mówiąc to, co lubię najbardziej. Do tego piękne, górzyste okolice, także mam nadzieję, że wizyta będzie udana i nie może być inaczej, jak tylko pięknie. Co prawda trochę obawiam się pogody, bo jak rozmawiałem rano z właścicielką ogrodu, niestety tam pada. No ale u mnie świeci słońce, trochę się chmurzy, ale mimo wszystko jestem optymistycznie nastawiony. Bus, jak widzicie, tutaj jest ze mną. Do przejechania mamy jeszcze około dwieście kilometrów, także ruszamy w drogę i widzimy się na miejscu w ogrodzie, tak jak powiedziałem, nowoczesnym, ale połączonym z naturalnością i lekkością. Zapraszam. Jestem już na miejscu. Zanim wejdziemy do ogrodu, chcę jeszcze nacieszyć się tym widokiem. Zobaczcie, piękne wzgórza, piękne góry, piękna widoczność. No i wyjątkowy przedogródek, który już zapowiada to wszystko, co, co w środku. Także zaraz tam wchodzimy. A teraz jeszcze jedno ujęcie. Jestem w, w ogrodzie, jesteśmy już w środku, w tym właściwym ogrodzie tutaj za budynkiem. Za chwilę przejdziemy i to wszystko e, oczywiście pokażemy. Natomiast jest ze mną e, właścicielka tego ogrodu. Witam Cię serdecznie.
Witam Tomku serdecznie.
Dziękuję za zaproszenie, bo, bo miejsce jest naprawdę wyjątkowe. Jestem no, przeszczęśliwy, że, że możemy się spotkać. Jesteśmy w województwie śląskim, tak?
Tak, zgadza się.
Koło, koło Wisły, to już tutaj jakby mówiłem, tak, tak, przed Cieszynem, czyli tutaj no góry, już można powiedzieć, nieduże, ale góry.
Samo południe. Przed Cieszynem. Beskid Śląski.
Tak. No i cóż, powiedz o Twoim ogrodzie, jaka jest powierzchnia, kiedy to się zaczęło, no i jak, jak ten ogród tak naprawdę powstaje.
No powstaje, cały czas powstaje, właśnie cały czas tworzymy, cały czas, czas coś zmieniamy. Rośliny rosną jak szalone, co widać po trawach, po drzewach. No, na dwudziestu trzech arach wszystko mamy zagospodarowane łącznie z domem.
Mhm.
Pierwsze brzozy, które są za moimi plecami, posadziłam osiemnaście lat temu.
Mhm. Tak, to tam dojdziemy, to jest sam koniec działki na tle, na tle tych gór.
Tak,
osiemnaście, no bo właśnie, bo ta działka była, była już wcześniej, jak pamiętam, bo jeszcze nie powiedziałem, byłem już tutaj w tym ogrodzie jakieś trzy lata temu, to od tego czasu bardzo się zmieniło.
tak,
No i właśnie opowiadałaś, że działka była wcześniej.
tak, tak.
Dział...
Działka była wcześniej, działkę dostaliśmy właśnie od taty. No kiedyś tutaj na tej działce było y, po prostu siano, siano hodowaliśmy, <laughs> kopki stawialiśmy, były uprawy rolne.
Mhm. Tak.
Oczywiście pole rolne jest dalej tutaj za płotem, więc dookoła mamy przestrzeń, taką jeszcze rolniczą i to mnie bardzo cieszy, bo y, sąsiedztwo najbliższych budynków no jest w takiej bezpiecznej odległości i to jest takie bardzo fajne.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Tak, tak.
No i dostaliśmy tą działeczkę i postanowiliśmy już tutaj później coś działać.
No właśnie, działać i osiemnaście lat temu pierwsze brzozy, natomiast e, budynek i to, jak tutaj mieszkacie, to jest mniej więcej siedem lat, jak mówiłaś, i w ciągu siedmiu lat to wszystko, co...
Tak, tak, tak. Zagospodarowaliśmy całą tą przestrzeń, cały ten teren.
Także, także z jednej strony dużo, a z drugiej strony to naprawdę krótko, a ogród jest naprawdę dojrzały, no nasadzenia to jak widzicie i, i zaraz to przejdziemy, to, to sami ocenicie, że w ciągu siedmiu lat ten ogród jest naprawdę kompletny.
No w zasadzie tak.
No i cóż, ogród i w ogóle budynek nowoczesny, nowoczesny, natomiast sam ogród właśnie takie elementy nowoczesności przeplatane z taką naturalnością, swobodny, swobodny taki układ, czyli, czyli no ciekawe połączenie.
No tak staramy się to łączyć, bo zarówno ja w domu też mam różną, różnych kilka takich styli pomieszanych. Trochę nowoczesności, trochę takich stylowych rzeczy, trochę takich starych rzeczy w ogóle, które też uwielbiam.
Mhm. Tak.
No i tutaj w sąsiedztwie właśnie teraz remontujemy tą naszą stodółkę, tam jakąś pracownię dla córy też planuję zrobić.
No właśnie.
No i całą tą przestrzeń tutaj zagospodarować jakoś tak, żeby było przyjemnie dookoła.
Tak, bo, bo właśnie lubujesz się w tych takich różnych Dekoracjach, takich aranżacjach, zaraz je tutaj pokażemy, gdzie na twojej stronie, e, oczywiście tu w filmie podam link, jakbyś powiedziała, e, gdzie cię możemy znaleźć, na, na Instagramie chyba, tak?
Dziękuję bardzo. Tak, to zapraszam serdecznie na Wiejską Sielankę, na mojego bloga. Tam właśnie pokazuję te wszystkie moje aranżacje, które kocham, zajmuję się tym po pracy, uwielbiam dekorować dom, ogród, mój domek letni, który znajduje się tam na końcu ogrodu.
Tak.
I to jest taka moja pasja, takie moje odstresowanie się. I staram się to robić to, co lubię po prostu.
No i, i masz do tego naprawdę wielką rękę, bo, bo, bo prze, przepiękne są te wszystkie aranżacje, zresztą tak, i, tak jak i cały ogród.
Dziękuję bardzo.
No to cóż, tyle tytułem wstępu. Myślę, że przejdziemy teraz tak od strefy frontowej, bo, bo jest już wyjątkowo te trawy, jak podjechałem tylko, to naprawdę no, zapierają dech, te wszystkie aranżacje, także przejdziemy od tej strefy frontowej przez cały ogród i pokażemy te naj, najciekawsze elementy.
Zapraszam. Zapraszam serdecznie.
Ruszamy. No dobrze, jesteśmy ponownie w strefie frontowej. Jeszcze raz, jeszcze raz ten widok. Tutaj yy, zwracam uwagę, że jesteśmy tak naprawdę przed działką. No a już, yy, a już się zapowiada bardzo dobrze. No i co? Wchodzimy do środka.
Zapraszam serdecznie.
Wchodzimy. No i pierwsze, yy, pierwszy przedogródek, znaczy jedyny przedogródek w tym ogrodzie, ale pierwsze chciałem powiedzieć naprawdę wyjątkowe wrażenie. Przedogródek trawiasty, typowo trawiasty, rozplenice, tak?
Tak, przepięknie zakwitły w tym roku, są naprawdę niezwykle okazałe.
Także zwróćcie uwagę, bo naprawdę wyjątkowe miejsce. No nic, nic więcej, właściwie tylko trawy. No i jak to, jak to tutaj super wypełnia tą przestrzeń.
Dobrze, idziemy, chodźmy, yy, nie wiem teraz w prawo, w lewo.
Możemy iść w lewo, tutaj od strony sypialni zapraszam. Za rogiem ukaże się piękny widok na góry. <laughs>
No właśnie, te góry to tutaj zachwycają. Przechodzimy takim dosyć szybkim krokiem. O, i tutaj myślę, że widać, że naprawdę robi się ciekawie. Tak?
Zapraszam serdecznie, tak. Tutaj mamy taką górkę. Mąż to starał się zrobić w takim stylu japońskim.
No właśnie, bo, bo nie wspomnieliśmy jeszcze o małżonku Krzysztofie, który tutaj ma też naprawdę swój udział. Nie ma go jeszcze w tej chwili, ale, ale możemy mu pogratulować. No i posłuchaj, zanim pójdziemy dalej, to ja bym chciał zwrócić uwagę na te dekoracje, o których mówiliśmy, które na twojej stronie Wiejska Sielanka możemy znaleźć. Zobaczcie tylko na przykłady, przykłady tych rzeczy, jakie to są naprawdę no, przepiękne aranżacje. Trochę staroci, trochę jakichś takich rzeczy nowych, ale, ale stylizowanych, także no super, super.
No dziękuję. Takie różne kąciki staram się właśnie tworzyć, żeby można było w różnych miejscach na ogrodzie przysiąść. A wracając jeszcze do męża, to chciałam powiedzieć, że w zasadzie to on sam od podstaw i projektował, i założył ten ogród, a ja generalnie tylko stroję. <laughs>
<laughs> No nie takie generalnie, ale dodamy, że oczywiście Krzysiek i ty nic wspólnego zawodowo z ogrodami nie macie.
Nie, to jest nasza pasja i tak jak mówię, tu się staramy odstresować, zostawić wszystkie zmartwienia. A gardenoterapia jest teraz mega popularna, więc rzeczywiście coś w tym jest.
No. No dobrze, mamy w tej chwili taki pełen, pełen, pełne spojrzenie na ogród, czyli, czyli jesteśmy z tyłu budynku mieszkalnego. Tutaj ten taki niewielki tarasik. No i zobaczcie, jakie, jakie widoki. No naprawdę coś niesamowitego, bo to jest takie naturalne przedłużenie, przedłużenie waszego ogrodu. No i to, co, to, co mówiliśmy, takie połączenie naturalności z nowoczesnością, chociażby ten mur z tyłu, powiedz, gdzie on tak naprawdę prowadzi.
Ta ścianka właśnie, to przejście prowadzi do naszego warzywnika. Właśnie mąż to tak wymyślił, żeby nie było to takie otwarte, tylko takie przymknięte. Ten ogród taki troszeczkę tematyczny przez to się stał.
Mhm. No właśnie, tam do warzywnika to nie, akurat nie musimy wchodzić, ale, ale super pomysł właśnie, że taka przegroda i, i no bo warzywnik, nie ma co ukrywać, nie jest nigdy miejscem jakimś tam eleganckim, to jest po prostu część użytkowa.
Dokładnie.
A odwróćmy się jeszcze W drugą stronę jesteśmy po, po przeci-, z dru-, drugi bok budynku. No i chciałem zwrócić uwagę na to ogrodzenie. Skąd pomysł?
No to też właśnie mąż wymyślił y, takie ogrodzenie, takie gabiony wypełniane drewnem. No trzeci rok to mamy, jest to bardzo praktyczne, bo to drzewo się nam tutaj sezonuje, schnie. W tym roku wymieniliśmy te jaśniejsze kawałki buka, to widać od razu, że to jest świeży buk.
Mhm.
W tym roku zakupiliśmy, wyciągnęliśmy te stare wysuszone do użytkowania, do palenia w kominku, no i wypełniliśmy tym świeżym buczkiem teraz.
Aha, czyli to jest, bo ja myślałem, że to jest taka stała dekoracja, a to jest po prostu takie składowisko drewna.
Tak, tak, tutaj składujemy to drewno, to jest na całej tej długości tego płotu tutaj. To stare, takie ciemne jest drzewem przesuszonym, takim przesezonowanym, a te jasne, tak jak powiedziałam.
Super, super. Mhm.
No i też tak fajnie wymyślił, bo jest to nawiązanie do tej ścianki, która tutaj na stodole jest wyłożona właśnie tymi kawałeczkami drewna.
No właśnie, chodźmy do tej ścianki, bo ta ścianka to jest, ja ją pamiętam sprzed trzech lat, jak tutaj byłem. To jest naprawdę ewenement. Jeszcze takiej aranżacji nie widziałem nigdzie. No i co? Sposób na tak naprawdę zasłonięcie nieatrakcyjnej, nieatrakcyjnej ściany. No i co tu więcej powiedzieć? <laughs> Po prostu oryginalny, nie?
No nic więcej, tak, tak oryginalnie, że po prostu postanowiłam dać drugie życie starej stodole. No i działamy tutaj coś.
I to będzie pracownia jakaś.
To będzie pracownia dla córy, tak, artystyczna, tak, będą stały sztalugi właśnie, porozkładane farby, bo wiecznie w domu z tym mamy problem.
Ale artystyczna jakaś, czy?
Jak się to rozłoży, trzeba to szybko sprzątać, no i to jest najbardziej, największe utrudnienie w całej tej pracy artystycznej.
No tak. No to tylko pogratulować córce, że ma takich rodziców i taką pracownię, bo już patrząc na to, co przed tą stodołą, no to na pewno w środku też będzie super. Myślę, że przyjadę kiedyś zobaczyć.
Zapraszam oczywiście.
Dobrze, chodźmy w takim razie do, do wnętrza tego ogrodu. Przy okazji, no kolejny raz, bo nie mogę się nacieszyć naprawdę tym widokiem na te góry. Zobaczcie.
Tam po lewej stronie Skrzyczne, trasa narciarska. Tam zimą zawsze chodzimy na skiturki. Uwielbiam, kocham, tak, tak, tak.
Aha, tam takie...
Ten przesmyk taki na tym ostatnim planie to jest właśnie Skrzyczne, a tam ta wieżyczka po lewej stronie to jest Skrzyczne Małe.
Tak, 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 tak. No to naprawdę marzenie siedzieć w ogrodzie i oglądać stoki.
No.
No super, no, nie, nie mogę się nadziwić, nacieszyć. E, dobrze, spójrzcie jeszcze raz na ten kącik e, tutaj wypoczynkowy. Zwracam uwagę właśnie na tą aranżację, na te dekoracje. No i cóż, idziemy dalej. E, układ ogrodu swobodny, takie, takie luźno wijące się tak naprawdę rabaty, czyli, czyli to jest właśnie ta część taka naturalna. No i zatrzymajmy się chwilę przy tej rabacie, bo, bo typowo trawiasta, Red Barony, Tutaj na, na, na początku rozplenice, miskanty z tyłu, bambusowy, jak powiedziałaś, parasol do wymiany, bo, bo niestety nadszarpnął go czas, no ale tak naprawdę jakbyś nie powiedziała, że do wymiany, to myślałem, że tak ma być, bo, bo właśnie ma to swój urok.
Tak. <laughs> Tak. <laughs> Muszę podreperować. Zgadza się.
Także naprawdę wyjątkowa rabata. Tutaj również miskant, niestety nie możemy sobie przypomnieć odmiany, ale, ale myślę, że no gdzieś da się to ustalić. Także naprawdę piękna, trawiasta rabata. Tutaj kamień gnejsowy, który właśnie przyjechał trzy lata temu.
Tak.
Trzy lata temu. Także to jest,
Jest przepiękny. Uwielbiam go w tym miejscu. Idealne miejsce dla niego.
to jest, to jest taki znak rozpoznawczy po moich wizytach w ogrodzie. Dobrze, idziemy dalej. Jak w każdej mojej ogrodowej podróży, no dwa słowa chciałem powiedzieć o busie. Busa doskonale znacie już z moich właśnie wszystkich ogrodowych wypraw. Natomiast to, co jest najważniejsze, drugim znakiem rozpoznawczym są partnerzy tego projektu. Wszystkich tutaj widzicie na tej grafice. No i właśnie ci partnerzy wspierają mnie w tych podróżach, wspierają mnie produktowo takimi zestawami, które za chwilę tutaj w relacji zobaczycie. No i analogiczne zestawy wędrują do każdego ogrodu, także przyjadą również do Was, jeśli mnie zaprosicie, swój ogród zgłosicie, uda nam się spotkać, no to właśnie analogiczne zestawy przyjadą ze mną. Także zachęcam nie tylko do oglądania tych relacji, ale również, również do uczestnictwa, właśnie zgłoszenia swoich ogrodów. No dobrze, to e, idziemy jakby w tą taką ostatnią, znaczy najbardziej oddaloną część ogrodu, do tych brzus, o których e, przed chwilką mówiłaś, że posadzone osiemnaście lat temu.
Tak? To tutaj.
Tak, osiemnaście lat temu posadzone, tych, ten ich wiek widać po pniu, dlatego że my je sukcesywnie i konsekwentnie przycinamy wiosną i, i jesienią właśnie, dlatego żeby nie wybiły do góry, bo brzoza jest takim drzewem strzelistym i zasłoniłaby nam cały widok na góry, więc tniemy je bardzo mocno.
Mhm. Do góry. Mhm. Tak, tak. No nie, broń Boże, bo to by tutaj było w ogóle.
No, ale ta kora to już właśnie widać, że, że ta brzoza ma swój wiek, prawda?
Tak, no i zobaczcie na ten taki brzozowy, brzozowy zagajnik. Odwrócę się również w stronę budynku. O, i tutaj chyba najlepiej widać to połączenie nowoczesności, nowoczesności właśnie z tą naturalnością. No i dobrze, i tutaj taka prawdziwa perełka, bo domek, domek taki letni, ja go pamiętam sprzed trzech lat, ale on się zmienił, rozbudował. No i musimy tam koniecznie wejść, bo, bo chyba tutaj to się dopiero objawia całe twoje talent dekoratorski.
Dziękuję bardzo, zapraszam. No tutaj mam takie pole do popisu, bo mogę robić wszystko po swojemu. To jest wszystko moje, wszystko sobie sama stworzyłam, podziałałam i co? No i to jest nasze królestwo, moje i córy.
Tak, nie no naprawdę, ja nie wiem, ja brak słów, brak słów, żeby to wszystko opisać. Każdy element, tak tylko przejdę, zwróćcie uwagę, no, no po prostu niesamowite, jakby tak talent masz niesamowity do, do właśnie komponowania tego wszystkiego, a przy tym jakiś ten styl tu jest taki wyjątkowy. Ja nie wiem, jak ten styl można nawet nazwać, ale, ale, ale no taka, taka elegancja, trochę nie wiem, nie wiem jak zdefiniować to wszystko.
Powiem tylko tyle, że większość tych rzeczy to są rzeczy z odzysku. Rzeczy albo z drugiej ręki, które ktoś już chciał wyrzucić, na przykład ta sofa koleżanka chciała wyrzucić, pierwsze co dzwoni do mnie, czy chce. Ja mówię oczywiście, że chce, jest przepiękna, idealnie mi tutaj spasuje. Kominek też tam od kogoś. No po prostu większość tych rzeczy, łóżko stare z pokoju córy, stary stolik, no w ogóle ta szyba, która tutaj jest, to jest szyba z prysznica od koleżanki, którą też chciała wyrzucić już i zutylizować.
Mhm.
No w zasadzie zrobiłam wszystko, drzwi przesuwne wykonałam samodzielnie. Całą tą obudowę tego domku dookoła zrobiłam sama.
No, naprawdę moje wielkie uznanie.
<laughs> Także no, lubię takie rzeczy i mogę sobie tutaj działać.
Także naprawdę skarbnica pomysłów. Wejdziemy do środka, do tego domku. No i podobnie, podobnie, e, trochę, trochę, e, ale nie, dobrze widać, w tej chwili widzę. Jest, jest tutaj taki półmrok, no ale zobaczcie, zobaczcie na te wszystkie, wszystkie detale, jak to się naprawdę wyjątkowo komponuje.
No cóż, mógłbym tutaj siedzieć jeszcze w tym domku długo i to wszystko pokazywać. O. Ale co, wychodzimy, wychodzimy.
Wychodzimy. No ten domeczek uwielbiam, bo tu się wszystko zmienia razem z porami roku. Tutaj córa nie pozwoliła mi pościnać tych zarośli, bo chciała mieć właśnie taki tajemniczy domek.
Mhm.
I tak już trochę przycięłam, bo to już było do samej ziemi. No ale faktycznie zrobił się taki klimacik tajemniczości, tajemniczego ogrodu.
Mhm. No. Tak, tak, tajemniczego. Cały czas myślę, szukam słowa, jak ten styl określić, bo z czymś on mi się kojarzy. Tak, o, prowansalski może trochę.
Może, może taki shabby chic trochę.
No właśnie, i, i, a, a na pewno, no nie wiem, twój, twój własny styl.
Mój, mój, dokładnie.
Dobrze, idziemy dalej, znaczy właściwie to jakby będziemy się cofali z powrotem do, do, no, do wnętrza ogrodu. No i cóż, jeszcze raz zwracamy uwagę na, na te rabaty. Tutaj akurat również trawiasto, hostowa, trochę widzę rododendronów, czyli wiosną jest na pewno szał kolorów.
Tak. Zupełnie inaczej ta rabata wiosną wygląda, bo tych traw jeszcze nie ma, a rododendrony wtedy są w swoim żywiole, więc, więc zupełnie inaczej się to prezentuje.
Tak, no bo właśnie, bo ten ogród na, no, zmienia swoje, swoje oblicze wiosną, no wiadomo, te trawy wszystkie muszą być ścięte, także na pewno tutaj robi się trochę, trochę jakby tak, no, pusto, bardziej przestronnie, ale znowu wchodzą tulipany, także, także jest, jest, jest również pięknie.
Pusto jest trochę tak, mhm, przestronnie. Tak, wiosenne kwiaty się budzi do życia.
No dobrze, to przeszliśmy takim szybkim krokiem właściwie przez cały ogród. Tam jeszcze taka ściana przed nami, no co, element typowo dekoracyjny chyba.
I typowo taki nowoczesny właśnie.
Tak, tak, właśnie to taki element kolejny, który tutaj nawiązuje do tej nowoczesnej architektury tego budynku. Przed, przed tą ścianą chyba cisy, jak dobrze widzę, także
Cisy rosną, tak. Mąż tam ma jakiś pomysł na jakieś huśtawki, na jakichś takich drewnach, nie wiem. Ma też jakąś koncepcję na to, być może kiedyś <laughs> się doczekam tego.
tak, może przyjadę za kolejne trzy lata, to, to, to zobaczymy.
To już coś będzie.
No dobrze, to powoli kończymy spacer po tym ogrodzie. Jeszcze za chwilkę obrócę się i pokażemy to jeszcze raz w takim trochę zwolnionym i, i w podsumowawczym może ujęciu.
To tyle z siedemnastej wizyty ogrodowej. Serdecznie dziękuję Ci za przede wszystkim za gościnę, za to, że oprowadziłaś nas po tym ogrodzie, pokazałaś to wszystko, bo, bo naprawdę no miejsce szczególne, te widoki, ale, ale to, co tutaj zrobiliście wewnątrz, to, to naprawdę zasługuje na uznanie. Powiedz, czy jeszcze jakieś plany względem tego ogrodu? Tam wspomniałaś o huśtawkach, które się mają pojawić. Czy to mniej więcej już taka forma zostanie i...
Ja myślę, że cały czas coś się będzie zmieniać. Tak jak wspomniałam, ta druga górka jest jeszcze niedokończona.
Mhm.
No plany też tam mąż ma swoje.
No.
Tutaj ostatnio usłyszałam, że chce zrobić taki ogród zimowy, zesz-, oszklone to całe.
O. No to...
<laughs> Więc jeżeli się nam to wszystko uda zrobić, to, to też będzie taka fajna zimowa alternatywa, żeby jeszcze więcej tego czasu tutaj móc spędzać.
Tak, no to trzymam kciuki, żeby to wszystko się udało i jestem przekonany, że jak się już na pewno, znaczy rzeczywiście za to zabierzecie, to, to będzie wyjątkowe. Także, także cóż, dziękuję za, za to, że oglądaliście ten odcinek. Tradycyjnie mam nadzieję, że coś ciekawego udało się podpatrzeć, no bo tych tutaj rozwiązań, chociażby ten drewniany płot i, i przede wszystkim to połączenie tej takiej właśnie nowoczesności z naturalnością, no to są na pewno elementy y, takie godne, godne właśnie tego, aby przenosić do, do kolejnych ogrodów, nie wspominając już o Twoich dekoracjach.
Dziękuję bardzo, naprawdę dziękuję za tak ciepłe słowa, zważywszy na to, po ilu ogrodach ty bywasz.
Hmm.
My jesteśmy siedemnastym ogrodem, a jak oglądam zdjęcia, to zachwycam się każdym jednym i w każdym znajdę zawsze jakąś inspirację i też się cieszę, że mogę się tutaj dzielić tak samo tym wszystkim.
Tak, no właśnie to jest, to jest fajne, ta różnorodność, że z każdego ogrodu coś tam można dla siebie zaczerpnąć.
Tak.
No dobrze, to dziękujemy, dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie, Tomku.
Ja również i do zobaczenia w kolejnych moich ogrodowych podróżach.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, cześć.
Cześć.